Wylądowałeś na trupach.
Ścieka chyba zapewne jakiś.
Aj. No co tak coś ciemno widzę. O, patrz, ja się już pozbierałem, a ty leżysz.
O!
Ciota.
Kuźwa, ten gostek, nie wiem, przetwórnię jakąś ma tych ludzi. Zobacz, ile tam lejki leży.
Dobrze, że nie chodzą. Przynajmniej na razie. Jak trup leży, to znaczy, że dobrze, że leży.
No.
Chodzące trupy to już jest no good. A u wilku mowa.
O, wilku mowa właśnie, Boguś. Gdzie jest broń jakaś? No dalej, wyciągaj broń, kuźwa, strzelaj.
Fuck, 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 fuck.
Użyłem te stasis na nim, ale nie wiem, czy dobrze, czy źle. Wszyscy? O kurwa, co to jest? Czemu to zmutowało się?
Nie pytaj, tylko napierdalaj.
Jeszcze jeden idzie.
Widzę.
Okej, dead.
Dlaczego? Bo ja miałem wcześniej fajny shoot limbs to...
Żeby strzelać w członki.
Aha.
Masz pełne życie? Q.
Tak. Okej, nie mogę.
Okej, ja pierdolę, jaka kupa tutaj jest. Where to go next, my friend?
Nie tam, bo tam jest pomarańczowe. Tu jest niebieskie.
Aha, no idę, idę. Jest jakaś apteczka?
Są jakieś apteczki, są, trzeba, czy cokolwiek to jest.
A, jest tutaj.
Okej.
Ammo.
Ammo. Good ammo is not bad. Nie ten klawisz. Gdzie ty butami otwierasz?
<laughs> No. Stepować mi się chce. Jestem Riverdance.
Stepować. A co ty jesteś, kurde? Frank Sinatra?
Yeah, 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 yeah. Kurwa mać, kurwa mać, ja pierdolę, wypierdalać. Hej, hej.
Bager, gorzej ci?
Czaisz przejść całą grę, tak? <laughs> Jaja.
Achievement.
<laughs> Devil of the year.
<laughs> Devil of the year. <laughs> Dobra, to ja sobie
<laughs> Apteczki. No nie mogę.
nic nie mogę wziąć.
No jestem pełny.
Okej.
No tu jest broń.
Good ammo nie jest złe. Wiesz, dlaczego tanie wina są dobre?
Bo są tanie i dobre.
Tak jest.
Ach, komandos, kurde, bo nalewkę ostrowin, uff.
Patrz, trup. O, patrz, już nie.
Gdzie? Yo, motherfucker.
A co to jest w ogóle? O, właśnie to?
Co?
Stasis Pack. Inventory full. Czekaj, bo muszę... Okej, mam inventory. I co ja mam zrobić? Jak ja to mam wybrać?
Strzałkami się poruszasz potem. Ma medium pack, small pack.
Restores stasis energy. Inventory. Press C to continue. Nie wiem, co to jest. Dobra. A, czekaj, nie ten klawisz.
Oj. Oj. <laughs>
Debilizm, no. Dobra, idziemy dalej. Zmienię sobie broń, bo mnie... Trup, uważaj, bo trupy lubią stawać. Ha, zgadłem.
Kolejne gnoje. Ja pierdolę.
Czemu te nogi same chodzą?
Co King, kurwa!
Do czego ty strzelasz?
Gadam do tego goska.
Kopałeś głowę.
Jakieś odporne są na te moje naboje. Okej, let's go, bitches.
Ty idź pierwszy, Bartuś, ty idź pierwszy.
Tutaj.
Ja tu.
Kuźwa, ale jestem pełny. Ja mam masę tych wszystkich medpacków.
No i dobrze, medpaki nigdy nie są złe.
No dobra. Ale mam nadzieję, że amunicji mam dużo.
To znowu stepujesz?
A, 216, 110. Cool. Dobra, gdzie dalej?
Tutaj widzę niebieski guzik. To jest jadalnia. Winda.
Winda znowu. No Jezus.
Wciskam guzik. Let's go!
Carver, what the hell is going on down there?
Danik flatlined the extraction team.
Kuźwa, bo się też chce wyglądać tak jak ty masz zajebisty ten hełm.
Fuck. I'm coming in with the Eudora. Find a way out of the city.
Przestań się ruchać, ja chcę popatrzeć.
How about the trains at Washington Station?
O, ale fajna jest.
We can ride one out.
Co nie?
And how are we supposed to do that?
No.
No ale to trzeba być mną, by być takim zajebistym, a nie.
Figure it out. I'll see you on the tracks.
Tyle, dlaczego ty masz full armor, a ja kuźwa nic nie mam?
No bo ty jesteś ten twardy, a nie ja. Ja mam fajny armor.
No. Gdzie my teraz, kurde, jesteśmy?
Nie wiem.
<laughs> No bo dobra, to jest jakiś telewizor.
Zamknęli go. Tu są jakieś skrzynki.
O, jakiś artefakt otworzy mam. O.
Jaki artefakt?
Press, press. Massive to the Faithful.
Gdzieś ty to zgarnął?
No to było w tym miejscu koło tego telewizora. A już to zabrałem.
No dobra, to idziemy dalej.
Dobra. Tu jest jakaś skrzynka. Puste chyba.
Drom mordy.
Stasis Pack. Gdzie w takim razie trzeba iść?
No dobra. Nie, spoko, jest zamknięte. O, popatrz.
O, tutaj tędy jest. Co jest? Sex shop. Taste the Midnight. Halo?
Gdzie sex shop widzisz?
Nie, ja myślałem, że to jest sex shop, wiesz? Bo powiedziałeś,
Nie, jakieś jedzenie.
że to się coś... Nie, no dalej. Co?
Dobra, idziemy, bo do nudy.
Idziemy, idziemy, bo kuźwa się... O! Ale figurki fajne. <laughs> Już chciałem się dorwać do tego, ale nie da się otworzyć.
Dobra, <laughs> idziemy dalej.
<laughs>
Złodzieju jeden. O, koszulki, koszulki!
To może się złodzieje. Jej, kurde! Ja chcę The Big Bang Theory, jak to mają. Da się to jakoś okręcić? I czapeczkę.
Nie da się.
To trzeba wszystko pomacać, może coś... What the fuck? Kij, kurwa! Czemu ma hot doga w... Nie, co to jest? Gówno? Nie, co to?
<laughs> Ty się masz tym zabawić.
Wygląda jak taki klocek suchy, wiesz?
Ty masz się tym zabawić. Coś podniosłem, ale nie wiem co.
Ja to otworzyłem drzwi.
Where ma... O, jesteśmy na mieście znowu. Dobra.
Pamiętaj, by strzelać celnie.
Muzyka się zmieniła, coś zaraz tutaj wypadnie.
Już biegnie.
Jej, w nogi, pamiętaj, w nogi. Kuźwa, co to ma za ręce dziwne? Jezus Maria.
Ja pierdyle.
Odstrzeliłem mu ten, ramię. Jej, o, jeszcze jedno.
Tu możesz go zabić. Czekaj, bo tu jakoś się jakiś zaczaił się za plecami.
Aha, aha. Good.
Dobre to było.
All dead. Trzeba amunicję pozbierać. A, już jestem pełny. Dobra, lecimy do przodu. O! Co to? Gdzie? Ale cię kuźwa chciał zgwałcić tył, Boguś.
Już nie żyje. No.
Dobrze, że masz wazelinę, nie będzie tak bolało.
Wziąłem od ciebie z tego, z apteczki.
Jezus Maria. Znowu jakieś pająki.
Jak to ma 3 życia, to co to są koty, czy co?
No chyba. Zmutowane koty. Jak to się da skakać, kuźwa?
Fuck. Czekaj, bo ja się z własnego cienia przestraszyłem.
Czy za nami jest, czy jak? Co to jest za...
Nie wiem, ja sam spierdalam.
Biegniemy, biegniemy, Boguś.
Tu na dole jest.
Nie masz co pierdzielić.
Oh yeah.
Dobra, martwy, martwy, martwy.
Pamiętaj o reloadzie.
Okej. O! Kuźwa, ale ta ekspeditka brzydka jest.
Cały magazynek na takiego trzeba wywalić.
Wiesz co, ja jeszcze na tym potrójnym. No, znowu nie ten przycisk.
Okej, in progress, otwierają się. Kolejna winda. Dobra, nie jest źle.
Ale nie ma żadnej muzyczki. Cholera jasna.
Fucking hell.
Dobra, jesteśmy na dole. Jakiś parking.
Jeszcze ciemno się zrobiło.
Wow.
Washington Station, where the fuck are the trains?
Ty, maskę zdjąłeś.
I don't know.
Jak ty wyglądasz?
Wait.
No, całkiem przystojny.
Come on. Give me a hand.
Podobny do mnie.
Oh.
What for?
This is a train yard.
Ja mam brodę, tak jak on.
We can get one of these spare trains working again. Look around for the engine.
No.
Oh, man, we don't have time for this shit.
Co ja nie otworzyć? Czemu to zamknięte?
F to grab. Aim and... Że niby co mam zrobić F-em?
No to jest to jakaś strzałka.
Train station.
Aim and... A, okej.
Ale aim co?
No i o, to ciągniemy. No nie. Ła!
<laughs>
Kurwa, Boguś! Zaraz pierdol dostajesz.
W prawo.
No ciągnę. Okej. Się kręcimy, kręcimy.
O, czekaj, bo ja jadę. Jej! Mam ten.
To teraz trzeba dać w tamtą dziurę. A fajne to jest. <laughs>
No, bajer, tylko jak wejść ten pieprzony pociąg?
Najpierw trzeba ten silnik podnosić, to jest jakiś silnik. Trzeba jeszcze przesunąć chyba, Boguś. Dobra, to ja przesunę to. Okej.
Whee!
Okej, F. Nie mogę. No, o, jest. Masakra, ale dobry pomysł. To ty tutaj popraw, co tam miało być naprawione, a ja tutaj...
Whee! Czekaj, bo ja się wożę.
Ty tutaj się coś wyjechało przed chwilą.
Okej.
Jak mam wsiąść na to?
All train cars are aligned. Departure process initializing.
Departure process.
Please board to the rear of the train.
A ja chcę wsiąść! Au!
<laughs> A bilet kupiłeś?
All right, Norton.
Nie.
The train's hooked up and ready to head out the south gate.
Zabijemy konduktora jak co.
You can't miss it. It'll be the only thing moving.
All right, understood. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup.
No tak.
This is going to be tricky.
Że niby jak.
A, tutaj jest jakieś wejście. No, jej.
Kurde, jak dla krów.
Take.
Tam coś jest.
Waiting.
Carver, can you tell me anything about Ellie's disappearance?
Right now?
Okej.
Where was she last seen? Is there a chance she's alive?
Można się przebrać, jak co.
Waiting, waiting.
We were at the Keyhole station. She shocked out to some secret coordinates she'd found, and then we lost contact.
Da się tutaj coś otworzyć? Bida straszna.
Man, she's got grit.
Za oknem nic nie widać.
I imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet.
Fajną mam maskę. Zajebiście wyglądam.
You handsome son of a bitch. O, unlocked.
Uuu.
Wow! Co się stało? Ale mi ten celownik się rucha.
Ah, here comes the cavalry.
Okej,
Jej!
Which ship is the Eudora?
więc nic się nie dzieje.
The bigger one that just flew over your head.
The bigger one.
Będziemy skakiwać na coś?
Nie wiem, ale na razie strzelamy. Strzelasz czy nie?
No strzelam przecież tego do góry.
No.
Okej, biegniemy.
Czekaj, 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 bo to...
Tylko uważaj, żeby nie spaść. Właściwie to ja muszę uważać, żeby nie spaść. Uuu.
Ah, shit. Lost the main battery.
Nie wiem, co ja zestrzelić mamy to?
Isaac, get your ass up here.
Czym? Tymi pestkami, co?
Ja wiesz co, wydaje mi się, że do przodu idziemy, bo to nie ma szans, żeby to rozwalić. To zeskoczyć nie można, trzeba zejść po tym.
Ole głupie.
No.
Hurry up! We can't hold them off forever.
Taki twardziel komandos i
Boję się skakać, kuźwa, cię spierdolony. Ja pierdolę, ile tego chodzenia po tych głupich.
drabinach, nie?
No.
It's now or never, Isaac. Come on!
Now or never. Wa, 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 wa.
Fajnie, fajnie te głowy się rozpryskują.
Double the train. I want nothing left.
Yo.
Missile block.
A, mam skoczyć tam.
Launch in 5,
O!
2.
Ja się co?
Zostawiłeś mnie. A nie, to ja ciebie znowu ratuję.
A nie. No. Ej, no, Boguś.
Dam sobie radę.
Ja miałem coś klikać. <laughs>
Captain, I've got him! Take us out of here now!
Hooray, motherfuckers! Gdzie my teraz kuźwa polecieliśmy? No jest trochę dużo tej.
Koniec pierwszego aktu. Uff.
Teraz gdzieś śpię.
Śpisz? Chrapiesz, kurde. Żona ci tego nigdy nie mówiła? A nie, ty męża masz, zapomniałem.
Boguś, uważaj, bo cię zaraz odwiedzę.
Cute kid.
Uciekaj.
Chłopie, masz 350 metrów do mnie.
Ale ty jesteś brzydki na tej twarzy, ja pierdolę.
Poparzony, po przejściach, nie wiesz?
Żona ci kuźwa.
Żonaty jestem. <laughs>
A, dlatego.
Thanks for the rescue back
Współczuję.
Ale nic nie mówię, ale ja znowu byłem ocknięty przed tobą. Ty spałeś, a ja już czyściłem broń.
No bo mój głos jakiś taki cieć jest kuźwa, nie wiem, cały czas daje się trzaskać po pysku.
Dyma ci od tyłu. <laughs> No i?
Coś mi się wydaje, że samemu na singlu się nie da tej przejść gry.
Press for details.
Chapter 2, o, Objectives. O, mam person journal.
Fajnie.
A, pierdolę się.
Jesteśmy gdzieś.
To szachy, amunicja.
Popatrz, mandolina tu jest. Zagramy na niej?
Ty, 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 ty.
Czemu się nie da wziąć?
No dobra, tutaj nic nie ma więcej. Może są jakieś artefakty gdzieś ukryte. Tak jak wcześniej znalazłem.
No dobra, szukaj. A coś zużyłeś ten artefakt w jakiś sposób?
Nie, tylko się pojawiło, że mogę to wziąć i później miał opis tego.
Wow. No to szukaj.
Ale nic tu raczej nie ma, dobra.
Idziemy do niebieskiego oczka. Chyba nie będziemy mieli do czego strzelać.
No. Ty, prysznice.
Nie, nie biorę z tobą prysznicu, geju jeden.
Ja mam swój.
Jebańcu. No właśnie cię czuję, może byś wziął.
Waiting. Dobra, jest tędy.
Nic, macam wszystko dookoła.
O.
Ale widok.
Co to jest?
Coś znalazłem.
Gdzie ty jesteś?
Na górze, tam są te apteczki.
Co tam jest? A, apteczki.
Znaczy apteczki, nie wiem, co to było. O co to jest? Gdzie ty jesteś?
Mamy iść tutaj w prawo właśnie, no. Gdzie dalej? Tutaj jest drzwi.
Ale nudy.
Gdzie my do cholera jesteśmy?
Nie wiem, na jakimś statku?
Tu jest coś zielonego.
No właśnie widzę, wszedłeś i się włączyło intro. O, popatrz.
A tak co jest?
15 seconds to target.
Standing by to D-Shock.
Wow.
All right, people, we're going in blind.
Co my jesteśmy
Stay tight on that exit vector. Rosen, count it out.
na jakimś statku lecącym z prędkością warp, czy co?
Exit beacon locked. De-shocking in 5, 4, 3, 2.
No, Warp 4. Warp 4. 3, 2, 1.
Chyba przez dziurę jakoś lecimy. Wormhole. Oh. Nice.
The hell is that?
A moon. What's left of one.
Co?
Rosen!
Fuck sake! <laughs>
No, zderzenie. Zajebioza. To, co zostało z
Ale kuźwa rozjebali.
Christ, this place is a junkyard.
More like a graveyard.
Any sign of Ellie's ship?
Graveyard.
I'm reading several transponders, but none of them are ours. According to the registry, they're Sovereign Colonies warships.
You serious?
O.
They'd be over 200 years old.
Wait, wait, I'm getting something. It's an SOS coming from that ship dead ahead. The CMS Roanoke.
It could be Ellie.
Roanoke.
Yeah, let's hope so. All right, Rosen, close to 500 clicks.
200 lat, to pewnie wyjdziemy na tą mroźną planetę, gdzie myśmy byli wcześniej.
Those lights. Are they beacons?
A to jest 200 lat później, nie?
Hang on.
No.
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 Co to za cień?
Rosen, get us out of here!
Co to kurwa? A miny! Warning. Warning. Impact imminent.
Ha, ha.
Warning.
Uuu.
Dobra. Jest, dalej, uciekać. Możesz coś robić? Ja nie mogę.
Nie.
No. O, biegnę, biegnę.
Trzeba tylko maskę zamknąć.
Wow.
Nie biegniesz, tylko uciekasz. <laughs>
Gdzie ja mam iść dalej?
Carver, goddammit, give me a hand here!
Tędy, tędy, tędy. O, to jest coś.
Here! Grab some of that paneling and seal up that doorway!
Yeah!
Since when are you giving the orders?
So somebody else has a fucking plan!
Shut the fuck up i słuchaj, co mówię.
Look, I'll explain as I go.
No właśnie.
Carver, where can I find an EVA suit? Carver, down that way!
Okej.
Biegniemy w lewo. Żebyś miał też taki fajny armor.
No dalej.
Kozacki.
Progress saving. O!
Ahaha, polatamy sobie.
<laughs>
Ale co jest?
Lepiej spierdalaj z tego okna, bo ono pęka.
O kurde. Szybciej, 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 no. No idź, idź. O kurwa.
Biegnę.
Dalej, dalej, dalej. Co? O, udało się. Jej. Też udało się.
Ja też jakimś cudem przejszłem.
To jest jakiś strój.
Teraz się musisz przebrać. Ja zamknę oczy.
Też nie zakładasz tego?
No ja już mam swój chyba, nie?
A.
Ja mam ten fajny, czerwony.
O, mój hełm. O kurwa, nie!
Złapałeś?
<laughs> Wyleciał. Ty, mój też jest fajny. O!